Wkoło nas pozostawiamy ślady naszego ciała. Tworzą one naszą relację ze światem, odciskają się, pozostawiają swój cień, swoje ciepło, swoje światło, znaczą miejsca, w których jesteśmy, a przez to spotkania, sytuacje, atmosferę. Są to wrażenia, jakie nasze ciało sprawia, wywołuje na zewnątrz. Popromienny puls miłości, dobroci przygarniającej, wzbudzającej zaufanie, albo też zniszczenie nienawiścią, która przychodzi od innych, rani nas, niszczy, albo tą nienawiścią, która wychodzi z naszego serca. Moc i trwałość ciała splatają się z jego wdziękiem i atrakcyjnością. To jest niezgłębiona, nieskończona tajemnica ludzkiej osoby, ludzkiego ciała, w której to, co piękne, wzniosłe, łączy się z tym, co takie zwyczajne, niekiedy wstydliwe. I właśnie na granicy skrajności powstaje doświadczenie drugiego człowieka. Może ono być zachwycające, ale może też być przerażające. A dzisiaj trudno nam zdobyć się na szacunek wobec takiej tajemnicy. Dominuje bowiem postrzeganie jakieś powierzchowne, takie łatwiejsze wyszukiwanie tego, co postrzegamy w drugim człowieku, spraw wymiarów najbardziej dla nas miłych, takich do wykorzystania, do użycia wręcz, do konsumpcji. Młodość, harmonia, piękno, atrakcja najczęściej erotyczna, tak w żeńskim, jak i męskim wydaniu. Brakuje nam cierpliwości, ale też wnikliwości, po prostu energii, czasu, żeby zobaczyć człowieka w całej jego złożoności, która jest naprawdę dopiero pięknem, jeśli tak ją dostrzegamy. Inaczej każdy będzie odarty ze swojej prawdy, ze swojej tożsamości i nic innego nie pozostanie jak funkcjonowanie w świecie manipulacji, kawałki drugiej osoby, jakiś tylko jeden aspekt przejaskrawiony. Widzimy to na różnych plakatach, na różnych reklamach, tak bardzo łatwo wyzuć osobę z jej wielowymiarowości. I trzeba też powiedzieć, że jest to ważne, ta wierność tajemnicy, to postrzeganie człowieka w całości, są one ważne po to, żeby móc człowieka zrozumieć, jego sprzężenie tego, co zewnętrzne, z tym, co wewnętrzne. Obecność, ślady, które dana osoba, jej ciało, jej gesty pozostawiają w atmosferach, w relacjach, w sytuacjach, to jest wyraz duszy, tego, co się dzieje w duszy, całej wewnętrznej wspaniałości albo też grozy, nasze relacje tak ostatecznie są wyrazem pracy i jakości naszego serca. Wszystko się splata, rezonuje i ujmują to kolejne wersety Pieśni nad Pieśniami, tym razem wypowiadane przez oblubienicę. Murem jestem ja, a piersi me są basztami. Odkąd stałam się w oczach Jego jako ta, która znalazła pokój. Oblubienica jako mur, piersi jako baszt. Ciekawe, oryginalne postrzeganie ciała kobiety, oblubienicy, atrakcyjnej dziewczyny. A wszystko pod oczyma w spojrzeniu oblubieńca i zarazem też dotknięcie wnętrza pokoju, który z jednej strony w tym wnętrzu jest, ale też wynika ten pokój z relacji, z miłości, z oblubieńcem, czyli nie jesteśmy jakimś zamkniętym systemem. Żyjemy, rozwijamy się, kochamy właśnie w interakcji z otoczeniem. Miłość to jest szczególne doświadczenie pełni osoby ludzkiej w jej tajemnicy. Moc i solidność powiązane z delikatnością i intymnym, erotycznym wdziękiem splatają się z byciem widzianym, przez byciem widzianą, przez osobę ukochaną. Czyli to, co wewnętrzne, wyrażone w tym, co zewnątrz, dochodzi do zewnętrzności i łączy się z zewnętrznym postrzeganiem drugiej osoby po to, żeby przejść do jej wnętrza. Oto tajemniczy i przejmujący bieg ludzkich relacji. Uczucie pokoju, które rodzi się z takiej więzi. Oto owoc zwyczajnych gestów kochającego, ufnego wzroku, który spoczywa na pięknym kształcie, atrakcyjnym, poruszającym ukochanej. Wzrok innego dający wzrost, moc i pokój. Wzrok innego zainspirowany i przyciągnięty wspaniałością ciała. Ale co wzbudza miłość ukochanego? Nasza wewnętrzna integracja, wewnętrzny pokój, wewnętrzne piękno wyrażające się wspaniałym ciałem. Wszystko razem rezonuje, pulsuje całym bogactwem osoby. Trzeba znaleźć za wszelką cenę ten stan, ten moment zachwytu właściwego, nie tylko zakochaniu, ale i prawdziwej miłości. Właśnie w tym momencie zaczyna się jakieś doświadczenie głębsze, poczucie pokoju i mocy w dwóch osobach. To nie jest tylko powierzchowne ślizganie się po atrakcyjnych kształtach pięknie ciała, ale to jest jakieś przeniknięcie pięknem głębszym. Wcześniej jesteśmy niepewni, rozedrgani, wydani jedynie na łup emocji, emocji, ale potem nadchodzi ten moment, kiedy idziemy dalej, kiedy nie chcemy się zatrzymać tylko nad tą zewnętrzną atrakcyjnością. Możemy dojść do niezwykłego uczucia pokoju. I to się udziela otoczeniu. Widać zalęknione spojrzenia, niepewne ruchy, tendencje do uników, do ucieczki, do chowania się, kiedy relacja jest jakaś jeszcze niepewna, kiedy jesteśmy naznaczeni, poobijani rozmaitymi urazami, ranami relacyjnymi. I tak bardzo dlatego potrzeba momentu tego odkrycia miłości, pokoju, który daje i stajemy się wtedy samym sobą. Następuje integracja, nasze życie nabiera sensu. Zaczynamy być osobą dostrzeżoną, ukochaną przez kogoś, nie tylko przedmiotem powierzchownie gdzieś jakoś rozbieranym, analizowanym, kradzionym. Nie jesteśmy tylko przeszkodą w całej naszej złożoności, ale właśnie stajemy się w pełni sobą i tego sobie życzmy, być w pełni sobą w oczach osoby, która kocha. Takie jest uzdrawiające spotkanie z Bogiem, momenty spotkania z Jego łaską, działania Jego łaski, chwila zwiastowania, narodzenia, zmartwychwstania. Szukajmy Go, szukajmy tych momentów w naszym życiu, szukajmy Boga w chwilach, kiedy się pojawiają. To jest droga nawrócenia czegoś szczególnie pięknego, co jest nam dane i co możemy odkryć, jeżeli tylko pozostaniemy wrażliwi na drugą osobę, na jej złożoność, na jej tajemnicze, nieskończone piękno.